Czy włączając się do ruchu masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który znajduje się poza przejściem dla pieszych?
Oczywiście, że tak. Jeżeli ja się... Albo o. Taki pieszy, który skorzysta z sugerowanego przejścia, czy przejścia takiego, które jest odpowiednio daleko, przynajmniej 100 metrów oddalone od wyznaczonego przejścia i tak dalej, też w bardzo wielu sytuacjach ma prawo poruszać się po tej drodze. Trudno jest nam w tej sytuacji jednoznacznie ocenić, czy... Natomiast jeżeli on się na tej jezdni już znalazł, to po pierwsze i tak musimy z bardzo dużą ostrożnością przyjrzeć się i ocenić, tak? Ale po drugie, co ważniejsze, manewr włączania do ruchu nakazuje nam ustąpienia pierwszeństwa wszystkim innym uczestnikom i tu w domyśle innym niż włączający się tak jak my do ruchu, bo to tak jest tłumaczone przez biegłych sądowych, czyli ustąpić pierwszeństwa wszystkim innym uczestnikom ruchu, innym niż włączający się do ruchu, znajdującym się na tej drodze, czyli oni już tam są, nieważne czy legalnie, czy nie, ale znajdującym się na tej samej drodze, na którą zamierzamy wjechać. I ta droga to jest o, tak jak chodnik, bo moglibyśmy skręcać. Skręcając, zmieniając kierunek, też musimy puścić pieszych po skręcie, czy puścić rowerzystów po skręcie. Musimy na to uważać dość mocno. W tej sytuacji ewidentnie widać, że wjeżdżamy na drogę, na której znajduje się inny uczestnik, w tym wypadku pieszy, musimy ustąpić mu pierwszeństwa.